Czołem, moi drodzy. Przygotowując się do kolejnego odcinka z cyklu Elaboracja amunicji, zdałem sobie sprawę, że jeden z tematów w dotychczasowych odcinkach serii potraktowałem nieco po macoszemu. I co prawda przy okazji różnych materiałów, nie tylko elaboracji, robię na ten temat wzmianki, natomiast dotarło do mnie, że tak naprawdę na osobny odcinek zasługują kwestie związane z bezpieczeństwem pracy przy elaborowaniu amunicji. Temu ma służyć ten odcinek i nie przedłużając zbytnio, przejdziemy od razu do pierwszego i najważniejszego w mojej ocenie elementu systemu bezpieczeństwa, który towarzyszy elaboracji, to jest operatorowi, a konkretnie jego kondycji fizycznej i psychicznej, w jakiej się znajduje. Operator, czyli osoba, która wykonuje czynność elaboracji, czyli mówiąc krótko wy. I teraz jakie musicie spełnić wymagania, żeby móc w sposób bezpieczny i skuteczny takie czynności elaboracji prowadzić? Otóż przede wszystkim musicie oczywiście być w stanie pozbawionym wpływu jakichkolwiek substancji, nazwijmy to ogólnie zmieniających świadomość. Nie mówię tu wyłącznie o bezpośrednim wpływie jakichkolwiek używek, takich na przykład jak alkohol, który jakby każdej rozsądnie myślącej osobie wyklucza możliwość pracy przy, przy elaboracji amunicji, ale również wpływie polegającym na tak zwanym stanie wynikającym z dnia poprzedniego, czyli jeżeli dzień wcześniej ze szwagrem mieliście super wieczór i opowiadaliście sobie różne fajne koszarowe historie i pękło przy tym zero siedem albo co tam ile kto lubi i następnego dnia boli was łeb, no to jest to czytelny wskaźnik, że w tym stanie do waszego warsztatu elaboracyjnego zasiadać nie powinniście, dlatego że istnieje naprawdę spora szansa, że popełnicie jakiś błąd, który niekoniecznie może spowodować jakieś dramatyczne konsekwencje w trakcie samej elaboracji. Natomiast wytworzona w ten sposób amunicja może w te, zrobić wam w późniejszym terminie nieprzyjemną niespodziankę, dlatego absolutnie pozbawienie się wpływu jakichkolwiek substancji czy innych środków zmieniających wasz stan świadomości absolutnie wyklucza możliwość bezpiecznego elaborowania amunicji. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest tak zwany wolny umysł, czyli Czyli po prostu możliwość stuprocentowego, całkowitego skupienia się na zadaniu elaboracji, która musi objawiać się tym, że w trakcie tego zadania nie możecie myśleć o czymkolwiek innym. W związku z tym, jeżeli macie poważny życiowy problem, nie wiem, e, rozstajecie się z żoną albo ma przyjść komornik, zabrać wam telewizor, e, chodzicie struci, myślicie o różnych rzeczach, o których wolelibyście nie myśleć, nie zabierajcie się w takim stanie do elaboracji, ponieważ jeżeli nie będziecie w stanie z głowy, z waszego toku myślenia usunąć tych wszystkich niepotrzebnych myśli, nie będziecie w stanie poprawnie skupić się na zadaniu polegającym na, na prawidłowym elaborowaniu amunicji z użyciem środków łatwozapalnych i wybuchowych, jakimi są proch i, i spłonki. E, także to jeżeli chodzi o wasz stan, czyli, czyli tak zwanego operatora wykonującego czynność elaboracji. Drugą ważną rzeczą jest miejsce, w którym pracujecie. Tak jak widzicie, ja tą prezentację jakby celowo tutaj, jak zazwyczaj tych eksponatów na tym stole stawiam więcej niż, niż jest to wymagane. Mamy na stole w tej chwili około półtora kilograma prochu strzelniczego, prochu bezdymnego. To są akurat wszystko prochy dwuskładnikowe, czyli tak zwany double base, czyli prochy <clears throat> z dodatkiem nitrogliceryny. Mam na stole czterysta sztuk, około czterysta sztuk, bo jedno z opakowań jest częściowo napoczęte, czterysta sztuk spłonek. I to jest fajne, jeżeli chodzi o to, że to fajnie wszystko wygląda na filmie, natomiast w praktyce na stole powinniście mieć po pierwsze absolutne minimum narzędzi, które jest wam potrzebne do tego, żeby bezpiecznie elaborować. Po wtóre, co ważniejsze, jeżeli chodzi o komponenty, w szczególności prochy spłonki, zabierajcie na warsztat tylko tyle komponentów, ile jest wam potrzebne do wytworzenia bieżącego, bieżącej partii amunicji. Nie ma potrzeby, żebyście składowali na stole wszystkie prochy, które macie w zasobie i wszystkie spłonki, dlatego że jest to niebezpie- niepotrzebne powiększanie ryzyka. Co jeszcze, jeżeli chodzi o wasze miejsce pracy? Ono oprócz tego, że powinno być czyste i uporządkowane i powinno być na nim tylko to, co potrzeba, nie mogą na nim znajdować się, co dosyć oczywiste, źródła otwartego ognia, ale również inne przedmioty, które mogą spowodować na przykład zapalenie się prochu. Ja na przykład na tym samym stole, na którym elaboruję amunicję, wykonuję różnie, różne inne techniczne czynności, na przykład mam na nim stosunkowo często gorącą lutownicę. Także ja Ja na przykład przez, przed rozpoczęciem tego procesu na pewno dwa razy upewnię się, że wszystkie źródła ciepła, które są na stole, są wyłączone. Nie mam tutaj żadnych lutownic, palników ani czegokolwiek innego, co mogłoby spowodować niekontrolowany zapłon, w szczególności prochu. Także to jeżeli chodzi, to jeżeli chodzi o miejsce pracy. <clears throat> Przy okazji warto wspomnieć, że wszelkiego rodzaju rozsypki, czyli, czyli jeżeli rozsypie się Wam gdzieś proch, starajcie się jak najszybciej i możliwie starannie ten proch sprzątać. Można go jakimiś niewielkimi miotełkami zamiatać i oczywiście odsypywać go do osobnego pojemnika na tak zwane resztki, a potem utylizować, czyli po prostu spalać. Natomiast w żadnym razie nie sprzątajcie prochu odkurzaczem. To jest zły pomysł, ponieważ pył prochowy, co prawda on z nieprzeterminowanego prochu dosyć trudno się wydziela, natomiast w skrajnym przypadku on w takim urządzeniu jak odkurzacz, którym jest silnik, który się kręci iskrząc szczotkami, może ulec zapłonowi i nic dobrego z tego nie wyniknie. Także, także żadnych mechanicznych czy elektronarzędzi pracujących, włączywszy w to odkurzacze, przy materiałach do elaboracji nie stosujemy. To chyba już oczywiste, nie muszę dodawać, ale dodam, że nie powinniście jeść, pić ani palić w czasie, w czasie procesu elaboracji. Jeżeli chodzi o palenie, no to wiadomo, natomiast jedzenie i picie wiąże się to głównie z ryzykiem związanym ze spłonkami, które stosunkowo często wciąż w, w kompozycji zawierają związki rtęci, czy też ogólnie metali ciężkich, które niestety no, za pomocą drogi pokarmowej mogą się dostać do waszego organizmu, a, a metale ciężkie mają to do siebie, że się w paskudny sposób kumulują, ciężko jest się ich pozbyć, są one neurotoksyczne, podobnie jak neurotoksyczny jest ołów, który znajduje się wewnątrz pocisków. Jeżeli używacie pocisków F M J, e, takich jak ten, czyli jest to pocisk pełnopłaszczowy, ale z odsłoniętą dolną częścią pocisku, no to oczywiście poprzez dotykanie tej części również w jakiś sposób eksponujecie się na ołów. Co prawda ołów przez skórę, powiedzmy, przyswaja się stosunkowo źle, natomiast jeżeli, że tak powiem, obliżecie taki, taki palec po kontakcie albo wetrzecie sobie go w oko, jak najbardziej niestety do organizmu możecie ten ołów wprowadzić, dlatego oczywiście po pracy bardzo dokładnie myjemy ręce, nie pijemy, nie palimy, nie jemy niczego w trakcie elaborowania amunicji. To tyle, jeżeli chodzi o miejsce pracy, wasz stan um, i, i e, porządek, który wokół tego wszystkiego powinien panować. E, dwa słowa jeszcze, jeżeli chodzi o zasady dotyczące pracy z komponentami. Spłonka jest to najbardziej niebezpieczny komponent, z jakim stykacie się w czasie elaboracji. E, po, po pierwsze te zagrożenia chemiczne, o których już powiedziałem, czyli czyli niestety stosunkowo często wciąż spotykane toksyczne, toksyczny skład tych materiałów, który, który znajduje się w materiale inicjującym. Natomiast chyba najważniejszą kwestią jest to, że spłonka jest, jest jako takim jedynym, nazwijmy to, prawdziwym materiałem wybuchowym, materiałem inicjującym, który macie w swoim zasięgu. Wskutek mechanicznego udaru, czyli silnego zgniecenia, uderzenia w jakiś niekontrolowany sposób może ulec detonacji. I jest to również powód, dla którego spłonek nie wolno przechowywać inaczej niż tylko w oryginalnych opakowaniach, popakowane w ten sposób, że one są tutaj w odpowiednim odstępie od siebie. Nawet jeżeli jedna z tych spłonek zdetonuje, to nie spowoduje to automatycznego pobudzenia tych pozostałych spłonek w opakowaniu. I jest to powód, dla którego nie trzymamy spłonek w jakichś słoikach, puszkach, pudełkach zsypanych luzem. Tego robić nie wolno. Spłonki do momentu całkowitego wykorzystania opakowania, tak jak tutaj widać, to są spłonki, które większość tego opakowania już wykorzystałem, natomiast te, które nie zostały jeszcze zużyte, grzecznie w, tym, w tych krateczkach sobie czekają do czasu, do czasu, aż je wykorzystam, ponieważ przechowywanie ich, ich w innym opakowaniu może się po prostu zakończyć źle. To tyle, jeżeli chodzi o spłonki. Został nam jeszcze proch, który być może jest nieco demonizowany i wbrew pozorom nie jest on najbardziej niebezpiecznym elementem tego, z czym pracujemy w trakcie elaboracji. Ja o prochu będę mówił więcej w dziale, w którym będę opowiadał o naważkach i generalnie rodzajach prochu, jaki możemy zastosować. Na całe nasze szczęście główne niebezpieczeństwo związane z, z prochem podczas elaboracji polega na tym, że możemy go po prostu źle, źle odmierzyć jego dawkę, źle, źle odmierzyć tak zwaną naważkę, czyli, czyli mówiąc krótko, jeżeli nasypiemy go za dużo, ale w pewnych warunkach również i za mała naważka może spowodować kłopoty, no to, no to mogą się stać różne nieprzyjemne rzeczy, niekoniecznie w momencie samej elaboracji, ale w czasie strzelania. Dlatego sam proch jest w zasadzie dosyć niewrażliwy, jeżeli chodzi o, o jego, nie wiem, wrażliwość na uderzenia, na nawet powiedzmy jego rozkład termiczny, to jest stosunkowo wysoka temperatura, natomiast zdecydowanie kwestia związana z niepoprawnym dawkowaniem prochu, z niepoprawnym odmierzeniem naważki stwarza bezpośrednie zagrożenie rozerwania broni czy jej uszkodzenia i w konsekwencji zranienia strzelca, który taką bronią się posługuje, w związku z czym proch Jakby głównym, e, głównym zagrożeniem jest to, że po prostu musimy sprawdzić drugi, trzeci, piąty i siódmy raz, że nie pomyliliśmy się podczas jego dawkowania. Natomiast sam proch, no na całe szczęście nie jest, nie jest przesadnie niebezpieczny. Oczywiście pod warunkiem, że nie zrobimy niczego głupiego, tak jak wcześniej wspomniałem, na przykład nie zaczniemy sprzątać go odkurzaczem. Co jeszcze, jeżeli chodzi o proch, jedna uwaga, że proch oczywiście musi być przechowywany w oryginalnych, szczelnie zamkniętych pojemnikach. Dopóki takiego, takiego opakowania prochu nie planujecie otwierać, używać, to, to trzymajcie go pod fabrycznym zamknięciem. One najczęściej mają jakieś zabezpieczenie czy jakąś folię naklejoną. Niech one sobie w tej, w tej formie zostaną. Jeżeli już macie otwarty taki pojemnik z prochem, teoretycznie jego trwałość wynosi około dziesięć lat, jeżeli nie jest przechowywany w nadmiernych temperaturach i wilgotności. Jak można poznać, czy proch nie zaczął się wam, e, mówiąc brzydko, dekomponować, czy, czy rozkładać w jakiś e, nieprzewidziany sposób? Otóż wystarczy go, proszę panów i pań, e, powąchać. Prawidłowy, nie, nie rozkładający się proch będzie miał lekki zapach. No według mnie jest to zapach taki dosyć przyjemny. Może być taki le- lekko słodkawy, taki nieco jak jakieś takie świeże tworzywo sztuczne, być może z jakąś nutą ropopochodnych rozpuszczalników, jakiejś benzyny, rozpuszczalni, jakiś ksylenu, może spirytusu. Także taki lekko plastikowy, rozpuszczalnikowy zapach jest absolutnie normalny. Natomiast jeżeli po, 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 po powąchaniu takiego pojemnika, w ogóle jak wąchać takie rzeczy z pojemników, pamiętajcie, że nigdy nie wkładacie tutaj nosa, nie robicie czegoś takiego, o, dlatego że to jest, ja oczywiście zrobiłem to, ponieważ wiem, co tam jest i, i jakby nie próbujcie tego w domu. Natomiast w prawidłowy sposób zbliżacie nos do wylotu i ręką nagarniacie tak jakby zapach, który stamtąd się wydobywa, w kierunku własnego nosa. To jest prawidłowa metoda wąchania, zresztą nie tylko prochu, ale wszystkich innych potencjalnie chemikaliów, które organoleptycznie identyfikujecie. I teraz, jeżeli ten zapach, który stamtąd się unosi, byłby kwaśny, gryzący, duszący, w jakikolwiek sposób przypominający jakieś zapachy organiczne, rozkładania się czegokolwiek, kwaśnienia, jełczenia i tak dalej, jest to znak, że taki proch powinniście odstawić.
A najlepiej go jak najszybciej zutylizować poprzez po prostu spalenie go w ostrożny sposób na otwartej powierzchni. Zapraszam do zapoznania się z filmem, w którym pokazuję, jak to bezpiecznie zrobić. Także to tyle, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w trakcie elaboracji. Pamiętajcie, że nie są to, nie, nie jest to inżynieria rakietowa, to są rzeczy, które ludzie wymyślili dla ludzi i można to robić bezpiecznie i dużo się przy tym uczyć i mieć przy tym sporo zabawy. Jeżeli zachowacie wszystkie te reguły, o których w trakcie tego krótkiego filmu powiedziałem, na pewno nic się nie stanie i będziecie się przy tym świetnie bawić. Do usłyszenia.